Witamy Państwa dzisiaj na szczególnej uroczystości, uroczystości, która związana jest z asami powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Asy powiatu to program, który w tysiąc dziewięćset, w dwa tysiące szesnastym roku został utworzony przez Wydział Oświaty dla uczniów szczególnie uzdolnionych. Dzisiaj spotkaliśmy się już po raz szósty na uroczystości, która ma na celu wyodrębnienie asów, asów w zakresie nauki, w zakresie sportu, w zakresie kultury oraz e, nagrody Elka. E, czterdzieści osiem wybitnych osób ze szkół ponadpodstawowych powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, e, a także z szkoły specjalnej otrzymało nagrody z rąk starosty powiatu. E, Nagrody, które dotyczyły wybitnych osiągnięć w zakresie konkursów przedmiotowych, konkursów ogólnodyscyplinarnych, olimpiad, ale także wybitnych osiągnięć naukowych. dwadzieścia cztery osoby z naszych szkół otrzymało dzisiaj takie osiągnięcia i też laury. osiemnastu sportowców, którzy reprezentowali różne dziedziny sportu, poczynając od jeździectwa, poprzez karate, poprzez pływanie, poprzez bardzo mocną ekipę w zakresie lekkiej atletyki otrzymało stypendia starosty za wybitne osiągnięcia sportowe. Musieli wykazać się osiągnięciami na szczeblu ogólnopolskim, międzynarodowym, zajmując miejsca pomiędzy pierwszym a dziesiątym. Mieliśmy też sześciu uczniów, którzy reprezentowali nagrodę zarządu powiatu. To jest nagroda dla uczniów, którzy wykazują się szczególną postawą społeczną wśród społeczności uczniowskiej.
Stypendia starosty powiatu uchwalone tutaj przez Radę Powiatu w dwa tysiące szesnastym roku nominują jakby tutaj i podkreślają pracę naszych najlepszych uczniów. I od tego dwa tysiące szesnastego roku już stu czterdziestu uczniów otrzymało stypendium w dziedzinie nauki, a stu trzydziestu sześciu uczniów w dziedzinie sportowej. Jest to taka miła uroczystość, ale też i podkreślenie tej trudnej pracy, którą wykonują uczniowie naszych szkół na różnych polach, zarówno sportowym, edukacyjnym, jak i społeczno-kulturalnym. Cieszy nas to bardzo, że mamy tak uzdolnioną młodzież. Elki były również od początku, to jest dodatkowa nagroda dla ucznia z każdej szkoły, która sfinansowuje połowę kursu na prawo jazdy kategorii B. Też warto się o nią starać. Dodatkowe paliwo to taki bonus, który być może faktycznie się pojawi tutaj w najbliższym czasie w przypadku tego akurat tej nagrody.
Nasze wspólne słowa, nasze wspólne dni. Dzień zachodzi ciepłem Twego ciała, ja i ty. Nasze wspólne myśli.